Dziś rano o godzinie 5 minut 40 oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji.
To nagranie każdy pamięta ze szkoły. A jak sytuacja wygląda dziś? Czy Niemcy po raz trzeci próbują nam zaszkodzić? Bo wiele osób tak właśnie twierdzi. Imigracja,
Policja, nawet niemiecka, przerzuca ich do naszego kraju, przewożą ich samochodami.
Tak działa policja niemiecka właśnie. Wyładowali uchodźców.
przerzucanie się odpowiedzialnością,
Nie wszyscy to poparli. Przede wszystkim państwa bałtyckie, ale także Polska była przeciwna, ponieważ obawiała się, że nie mamy wspólnej polityki wobec Rosji.
energetyka.
Po rozpoznaniu sprawy Wołodymyra Żurawlowa, ściganego przez władze Republiki Federalnej Niemiec europejskim nakazem aresztowania, postanawia odmówić władzom niemieckim wydania Wołodymyra Żurawlowa.
Dlaczego pomimo wieloletniego oficjalnego sojuszu Polska i Niemcy mają nadal tak wiele sprzecznych interesów? I z jakiego powodu musimy ciągle zachowywać czujność w relacjach z naszym największym partnerem handlowym? W dzisiejszym materiale nie chodzi o to, aby zacząć pałać nienawiścią do Niemiec, tylko o to, aby przypomnieć sobie, że my, Polacy, też potrafimy myśleć samodzielnie i podejmować dobre decyzje, które zabezpieczają nasz interes. Czasem nasze elity same chyba nie ufają w moc naszego narodu, a jak za chwilę się przekonasz, powinny. Mała literka, wielka zmiana. Głównym partnerem kanału Nie wiem, ale się dowiem jest KFD, polski producent suplementów diety i żywności funkcjonalnej. Z kodem nie wiem 5 zredukujesz cenę. KFD już wspiera kanał. A ty? Wyobraź sobie, że jesteś zupełnie przeciętnym, rodowitym Niemcem. Mamy 2015 rok. Nie mogłeś lepiej trafić. Żyjesz w jednym z najlepszych miejsc na ziemi, gospodarka rośnie, a i tak jest duża. Niemcy dominują w Europie. Twoja reprezentacja właśnie zdobyła Mistrzostwo Świata. W Lidze Mistrzów grają 4 niemieckie drużyny z Bayernem na czele, który sprowadził tego zwinnego Polaka. Popijasz bawarskie piwo, myśląc, jaka piękna przyszłość cię czeka. Ale wtedy
Wir schaffen das.
Wir schaffen das.
już wiesz, że nic nie będzie takie samo jak kiedyś. Z perspektywy czasu wydaje się to wręcz groteskowe, jak wiele problemów narobiła Europie ta jedna wypowiedź Angeli Merkel. Ówczesna kanclerz Niemiec tymi słowami zapraszała miliony migrantów z Bliskiego Wschodu i Afryki Północnej. Jak się później okazało, odbyło się to bez jakichkolwiek ustaleń ze wszystkimi pozostałymi krajami Unii Europejskiej. Najlepiej widać to było po radykalnie odmiennych reakcjach państw takich jak Czechy, Węgry czy Polska.
Nasi zachodni sąsiedzi, na co dzień znani ze swojego umiłowania zasad i porządku, złamali międzynarodowe prawo. Tak jest. Decyzja kanclerz Merkel o tym, że Niemcy będą przyjmować wnioski o azyl od migrantów, którzy przebyli całą drogę z Grecji czy Włoch, była złamaniem konwencji dublińskiej. W jej myśl wnioski o azyl każdego cudzoziemca muszą być rozpatrywane przez pierwszy kraj Unii, do którego trafi dana osoba. Niemcy postanowiły jednak zignorować tę zasadę, tym samym rzucając swój kraj, jak również znaczną część Unii Europejskiej w wir kryzysu migracyjnego. Polska była jednym z tych krajów, które trzeźwo spoglądały na to całe zamieszanie.
A tak równoległa manifestacja Polacy przeciw imigrantom na placu Dmowskiego w stolicy.
Polska dla Polaków przede wszystkim.
Nie chcemy tu was.
Byliśmy tak sceptyczni wobec pomysłu Niemiec, że sprawa migracji stała się jednym z centralnych punktów wyborów parlamentarnych w 2015 roku, w których zwyciężył PiS, reprezentujący w tamtym czasie zdecydowanie negatywną postawę wobec otwierania granic dla wszystkich chętnych. To jasno odzwierciedla panujące wówczas nastroje społeczne.
Otóż ja chcę jasno powiedzieć, Polacy tego nie chcą i nie chce tego Prawo i Sprawiedliwość.
I nie będziemy oceniać tutaj poszczególnych rządów i co one realnie zrobiły w tym aspekcie, jednak trzeba zwrócić uwagę na to, że sceptycyzm dużej części społeczeństwa polskiego okazał się jak najbardziej trzeźwym spojrzeniem na decyzje niemieckich władz. To pierwszy sposób, za pomocą którego Niemcy prawie zniszczyły Polskę, a jakie są kolejne? Ktoś wysadza rurociąg służący ci do kupowania paliwa od zbrodniczego państwa, które ciągle grozi tobie oraz twoim sąsiadom wojną atomową. Co robisz? Odpowiedź A. Przepraszasz za wieloletnie pompowanie wrogiego państwa milionami euro i uznajesz je za zbrodnicze. Odpowiedź B. Udajesz, że nic się nie stało, a ten rurociąg to w ogóle nie był ci do niczego potrzebny. Odpowiedź C. Agresywnie szukasz winnych wszędzie wokół i próbujesz wywrzeć presję na przyjaznych państwach, aby wydali ci domniemanych sprawców. Odpowiedź D. Zostawiasz kciuk w górę pod tym materiałem. I przypominam, że nie możesz wykonać telefonu do przyjaciela, ponieważ ten przyjaciel rozmawia tylko z prezydentem Stanów Zjednoczonych i to też nie zawsze. Niemcy oczywiście wybierają odpowiedź C. W ten właśnie sposób chcieliśmy uzmysłowić Ci, jak kuriozalna jest obecna sytuacja związana z konsekwencjami uszkodzenia rurociągu Nord Stream 2. Projektu, który pozwolił Niemcom dogadywać się z Rosją za plecami wielu innych państw Unii Europejskiej.
Natomiast samo to zdarzenie jest bardzo tajemnicze i niepokojące. Przypomnę, że o rozszczelnieniu spadku ciśnienia w gazociągach spółki zarządzające Nord Stream 1 i 2 poinformowały w poniedziałek.
Po tym, gdy rurociąg został wysadzony, niemieckie władze zaczęły poszukiwanie winnych. Jeden z podejrzanych odnalazł się w Polsce, drugi we Włoszech, ale ani jedno, ani drugie państwo jakoś nie kwapi się specjalnie do wydania podejrzanych. Choć włoski sąd wydał wstępnie pozwolenie na ekstradycję, to polski sąd nie zgodził się na oddanie podejrzanego Niemcom. I co ciekawe, ta decyzja sądu była sprawą, która na chwilę pogodziła niemal całą polską scenę polityczną, ponieważ praktycznie wszystkie partie uznały, że jest to póki co najlepsze rozwiązanie. Ale dlaczego Polaków tak cieszy to zagranie na nosie naszych sąsiadów zza Odry? Cóż, odpowiedź jest prosta, bo to oni przez lata denerwowali nas. Oczywiście to dosyć kolokwialne stwierdzenie, że denerwowali, ale w praktyce tak właśnie było. Zacznijmy od budowy wcześniej wspomnianego Nord Stream 2, bo przy jego okazji wychodzi na jaw, jak Niemcy mogły zniszczyć Polskę.
Problemem Europy, problemem Ukrainy, problemem Litwy, Polski nie jest to, że wysadzono Nord Stream 2, tylko że go zbudowano.
Był to projekt, którym Niemcy i Rosjanie umyślnie pozbawiali Polskę oraz kraje bałtyckie dużej części wpływu na europejską politykę energetyczną. Rurociąg omijał nasz kraj, a przez to, nawet w przypadku jakichś napięć na linii Warszawa-Moskwa, niemieckie władze nadal mogły prowadzić interesy z Rosjanami dotyczące gazu płynącego pod Bałtykiem. Wiele europejskich krajów obawiało się takiego scenariusza i jeszcze w 2016 roku, czyli na 5 lat przed ukończeniem rurociągu, ostrzegały przed tą inwestycją. Na szczęście dla nas Nord Stream 2 nigdy nie rozpoczął działalności z uwagi na presję polityczną Europy i USA spowodowaną rosyjską agresywną postawą wobec Ukrainy, a później również pełnoskalową inwazją. I to był też powód, dla którego wysadzono część Nord Stream 2. I dlatego teraz Niemcy zgrzytają zębami na polską odmowę oddania podejrzanego o dokonanie tego Ukraińca. Uzależnienie się Niemiec wbrew ostrzeżeniom wielu państw od rosyjskich surowców to tylko jedna strona ich nieprzemyślanej polityki energetycznej. Innym jej aspektem było wygaszanie elektrowni atomowych. To część tzw. Energiewende, czyli niemieckiej transformacji energetycznej trwającej już kilkanaście lat. Okazuje się jednak, że przerzucenie się na odnawialne źródła energii nie jest wcale takie łatwe i nawet dla jednej z najsilniejszych gospodarek świata taka transformacja wiąże się z ryzykiem dosłownego zarżnięcia przemysłu.
Gwoździem do trumny Energiewende wydaje się być decyzja o całkowitym wygaszeniu elektrowni atomowych. Niektórzy przekonują, że to był kosztowny błąd, na którym nikt nie zyskał, a na pewno nie środowisko. Co gorsza, nasi zachodni sąsiedzi próbują od lat nakłaniać inne kraje do podobnej transformacji energetycznej.
Znaczy Niemcy wygaszali atom, żeby realizować swoją wizję przemiany w energetyki krajowej i potem rozplenić ją na całą Europę. Niemcy chcieli, żeby inne państwa Unii Europejskiej szły ich drogą, to znaczy drogą, która polega na wyrzuceniu z miksu paliw kopalnych, ale także atomu i na zastąpieniu tej luki, którą trzeba będzie w jakiś sposób skompensować, luki wymagającej mocy stabilnych gazem. Gazem, który Niemcy chcieli mieć z Rosji, który chcieli potem ten gaz odsprzedawać do innych państw Unii Europejskiej.
Pojawia się jednak tutaj zasadne pytanie, jak inne kraje mają tego dokonać, skoro nawet tak silna gospodarka jak niemiecka topi miliony euro i wciąż musi wracać do węgla. Dlatego historia pokazuje, że warto mieć różne, zdywersyfikowane źródła energii, bo niezależność w tym zakresie daje sprawczość i daje przetrwanie. I tutaj lekcja dla Polski, bo chociaż nie daliśmy się zniszczyć energetycznie póki co, to jednak mamy w tym aspekcie ogromne zaniedbania, chociażby w kwestii atomu. Dlatego trzeba zacząć działać jak najszybciej w kwestii budowy elektrowni, bo póki co na tle Europy wypadamy tutaj dość blado. Niemcy świetnie odnalazły się w Europie Zjednoczonej pod flagą Unii Europejskiej. Przede wszystkim ten kraj doskonale wyczuł zmieniający się obraz kontynentu. Według niektórych ekspertyz ich gospodarka była tą, która najbardziej zyskała na ujednoliconej europejskiej walucie. Wspólna waluta pozwoliła Niemcom na powiększenie swojej konkurencyjności eksportowej, a przez to ich udział w handlu międzynarodowym znacząco wzrósł. Są analizy sugerujące, że przy przyjmowaniu euro niektóre kraje otrzymały kurs wymiany gorszy niż Niemcy. I takimi państwami były m.in. Francja i Włochy. Wspólna waluta to jednak nie jedyna rzecz, dzięki której nasi zachodni sąsiedzi mogą uchodzić za lidera Unii. Według brytyjskiego profesora nauk politycznych Simona Balmera, Niemcy nie tylko grają pierwsze skrzypce w Unii Europejskiej, ale są wręcz politycznymi i ekonomicznymi hegemonami Europy. Badacz wskazuje, że jednym z najważniejszych wydarzeń w niemieckiej drodze do dominacji stanowiły działania tego kraju podczas kryzysu strefy euro w 2009 roku. Kiedy Grecja mierzyła się z ryzykiem bankructwa, inne kraje posiadające tę walutę z niepokojem spoglądały na stany swoich budżetów, to właśnie Niemcy przejęły inicjatywę i wskazywały możliwe rozwiązania.
I ponownie, my, Polacy, wyjątkowo trzeźwo spoglądaliśmy na sytuację Europy i wyciągaliśmy słuszne wnioski, jeszcze zanim ktokolwiek inny zrozumiał zależności, które dziś wszyscy mogą zauważyć. Dlatego też w naszym kraju nadal operujemy złotówkami.
Dobrym przykładem jest Polska, która przeszła przez ten okres bardzo łagodnie, w przeciwieństwie do Grecji. Polska miała wówczas dwie przewagi. Pierwszą i zdecydowanie najważniejszą była własna waluta, a co za tym idzie, niezależna polityka pieniężna. Narodowy Bank Polski mógł samodzielnie dostosować stopy procentowe i reagować na sytuację gospodarczą bez konieczności robienia tego, co powie Europejski Bank Centralny. Tak, jak musiały to robić kraje ze strefy euro.
Daje nam to bardzo duże pole manewru. Rezygnacja z własnej waluty mogłaby na przykład zahamować wzrost naszej gospodarki. I to jest kolejny, po migracji i energetyce, punkt, w którym niemiecki interes narzucania euro partnerom handlowym mógł trochę napsuć w naszym kraju, ale na szczęście to akurat się nie udało. Plusem dla nas jest również to, że w ostatnich latach Niemcy są dużo mniej stabilne politycznie niż jeszcze kilkanaście lat temu. Stosunkowo często zmieniające się rządy są jedną z oznak tego zjawiska i trzeba nam oddać to, że poniekąd nauczyliśmy się od Niemców wyczucia czasu w przejmowaniu inicjatywy. Świetnie widać to było podczas pierwszych miesięcy rosyjskiej inwazji na Ukrainę, kiedy oczy milionów Europejczyków patrzyło na Berlin w oczekiwaniu na decyzję, to my, Polacy, działaliśmy już od pierwszych chwil. Tak naprawdę nie liczyło się to, czy długodystansowo nasze działania były słuszne, czy nie. Ważne było to, że nie czekamy jak inni na wskazanie drogi przez Niemcy, tylko sami wyznaczamy ścieżki. Dzięki temu wielu ludziom w pamięć zapadł motyw, że gdy my wysyłamy sprzęt wojskowy, jesteśmy łącznikami między Ukrainą a resztą zachodniego świata, to Niemcy stoją niezdecydowani, a jedyne co mogą zaoferować to 5000 hełmów.
Nie ma ani chwili do stracenia. My w Polsce znamy takie przysłowie: prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. I w Niemczech powinni też dobrze się zastanowić, co to znaczy to przysłowie. 5000 hełmów to chyba jakiś żart.
I ponownie, wielu ekspertów twierdzi, że gdyby nie opór Ukrainy i przezwyciężenie pierwszego uderzenia Rosji, to po obaleniu tego państwa przyszłaby kolej na kraje bałtyckie i Polskę. Szybka reakcja Polaków przyczyniła się do tego, że Ukraińcy przetrwali, a zatem możliwe, że przetrwały również inne europejskie państwa w takiej formie, w jakiej je aktualnie znamy. I działo się to wszystko podczas początkowej bierności Niemiec. Polacy potrafią myśleć samodzielnie i podejmować decyzje, które realnie zabezpieczają nasz interes. Nawet wtedy, gdy inni wątpili, że damy radę. Problem w tym, że czasem nasze własne elity zdają się o tym zapominać.
Jakby nie wierzyły, że naród, który przetrwał wszystko, potrafi też sam decydować o swojej przyszłości i potrafi budować własną sprawczość, która nie musi być oparta wyłącznie o łaskę innych. Czy twoim zdaniem Niemcy płacą teraz cenę za swoje decyzje sprzed 10 lat? Daj znać w komentarzu i koniecznie obejrzyj nasze materiały o tym, dlaczego Zachód zazdrości Polsce. Do zobaczenia w następnym odcinku.